No need to fight tonight, tonight.
Hejka, hejka, z tej strony Korcia, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam was w The Sims trzy. Tak, nie było odcinka z The Sims trzy już uu, dwa tygodnie, albo lepiej, albo ponad dwa. No ale w każdym bądź razie dawno nie było, ale już wracam dla tych, którzy pytali o The Sims trzy. To informacja jest taka, że The Sims trzy wraca, już będziemy regularnie tutaj sobie grać w każde poniedziałki o piętnastej będzie się pojawił odcinek. Także wracamy do regularnych filmów, odzyskałam internet, mogę działać. Um, także um, kliknijcie łapkę w górę, jeżeli czekaliście na The Sims trzy i zmotywujcie mnie do nagrywania tej trójeczki, bo e, no, względem czwórki ona troszeczkę spadła nieco po wakacjach, wcześniej była większa oglądalność, no ale to nic. Ja tam lubię oglądać właśnie, czy oglądać, no oglądać też właśnie, głównie, jak jeżeli oglądam Simsy, to tylko to z The Sims trzy jakieś rozgrywki e, i, e, i lubię ją nagrywać, więc na pewno nie przestanę, ale fajnie będzie, będzie miło, jak zostawicie łapkę w górę. Słuchajcie, pada deszcz u nas i jest ogólnie lato. Jeżeli chodzi o, o to, co tutaj będziemy dzisiaj porabiać sobie w odcinku, to wyremontowałam taras, zaraz wam pokażę. I e, co tutaj jeszcze? A, no i nasza Aurorka miała ostatnio urodziny, za trzy dni będzie już dzieckiem. E, mamy Frediego, on pewnie nam jakoś nad... zaraz, nie, sześć dni jeszcze będzie szczeniakiem, no dobra. E, zaraz nam pewnie będzie trochę starszy. No i tak, pisaliście mi o tym dziecku, bo ja nawet się zastanawiałam, czy im to drugie dziecko zrobić, bo oni mają tu cały czas zachcianki, żeby to drugie dziecko jednak mieć. No i ja tak sobie pomyślałam, że w sumie jeszcze to jedno dziecko zrobimy, tylko może na razie, chociaż w sumie ona i tak ma dopiero za jeden dzień. Chciałam, żeby pochodziła chwilę do pracy, żeby na przykład wbiła ten jeden poziom, na przykład na piątego stróża prawa, a kiedy ona ma no dwadzieścia dni jeszcze ma do zmiany grupy wiekowej, więc myślę, że na razie jeszcze poczekamy chwilę, się wstrzymamy z tym dzieckiem, żeby ona chociaż na trochę poszła do pracy, żeby trochę zdobyła tej kariery, żeby zaraz nie było tak, że znowu, wiecie, nie będzie chodziła przez tydzień do pracy i będzie po prostu trochę różnica wieku między Aurorą a jej przyszłym bratem czy tam siostrą, ale myślę, że tak czy siak zrobimy sobie to drugie dziecko, bo chciałabym właśnie, bo i oni w sumie chcą, mają tutaj straszne zachcianki na ten temat. Dobra, ty jesteś e, ósmy poziom, tutaj dobra, okej. I dzisiaj mamy poniedziałek, zaczynamy nowy tydzień razem z naszymi e, simami. Oni zaraz powinni zaraz wstawać. Ogólnie był złodziej u nas, tak, był u nas złodziej, <laughs> ale nic nam nie ukradł, tylko uciekł. Znaczy policjant, pan policjant nie podołał i nie złapał go. Mm, więc tak, dobra, oni śpią. W sumie zaraz powinni wstać. Tak, i, i coś byśmy zjedli. Może Nathan by coś ugotował. Znaczy, na, Nathan, <laughs> Dylan. Ale patrzę, że nie ma czasu, więc zjemy sobie to, co, to, co mamy w lodówce po prostu.
Hmm, ja ich trochę przebrałam, ale nie, nie przebierałam jakoś ich strasznie. Dałam chyba im po prostu po jednym nowym stroju i tyle. O, mała też jest głodna, więc może, może ty nie idź od razu jeść, tylko może dasz jej jeść najpierw małej. Czekajcie. Zapauzujemy. Karm na krzesełku dla dzieci, a potem właśnie sama sobie weźmiesz tego omleta. No i pokażę wam ten taras. Ten taras w sumie nie ten, nie ten tutaj dolny, tylko tutaj ten górny, bo pomyślałam sobie, że jest, są, jest lato, więc, więc przyda nam się coś takiego. I w sumie nic, tak, <laughs> nic takiego, coś takiego. No, taki o sobie. Oczywiście z tego, z tych akcesoriów, nie pamiętam jak one się nazywają. Wypoczynek luksusowy, to tak? Czy, czy nie? Czy coś o ogrodach? No nieważne, ale z tych akcesoriów postawiłam sobie taką ala mini kuchnię, żeby nie musieli latać, wiecie, na dół. Żeby nie musieli latać na dół. Tylko żeby mieli tak jakby wszystko pod ręką. No i taki stół. Tutaj postawiłam taką pszczółkę, mam nadzieję, że ona będzie funkcjonalna, to nawet małą, tu można posadzić, oni mogą sobie grillować. Mają też music, music. No i tutaj taka, taki, taki kawałek, taki na relaks, na relaks, do relaksu, żeby sobie tutaj pochillować. Teraz mamy lato, więc fajnie będzie sobie skorzystać z tego. Może nawet zaprosimy kogoś. A, no i właśnie, dorośli nam już w rodzince były urodziny, słuchajcie, w rodzince naszej były urodziny, a mianowicie właśnie Drick, czyli syn Colina nam tutaj już jest nastolatkiem, więc już poważny chłopak, słuchajcie. I Kristina, Kristina tak, Kristina jest małym dzieckiem, bo ona wcześniej była już jeszcze niemowlaczkiem, to teraz jest małym dzieckiem. Tak, z takich aktualizacji rodziny. Okej, słuchajcie, pomyślałam, że mamy pieska i fajnie by było, żebyśmy mieli też kotka, więc zaadoptujemy sobie też kotka i kotka zaadoptujemy sobie a, kocia. <laughs> Kocia, kocia. Nie, ja bym chciała takiego malutkiego kotka. I tu jest Fuga kot i tu jest Sassy kot. I schludna, płochliwa, hałaśliwa, a on jest świniakiem. <laughs> Ona w sumie też. I, i, i tu mamy już takie dorosłe kotki, tu mamy w ogóle staruszka, tu dorosły i tu, do, tu emeryt już, niemiecki Rex. Ja myślę, że wiecie co, weźmiemy sobie ją. Mieszaniec, gat, kotek, schludna, płochliwa, hałaśliwa. No trudno, jak to kotek, co nie? Więc myślę, że możemy sobie zobaczyć Sassy, o kurczę, usunęło mi się. Nazwiemy ją i o... Mm, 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 Okej, nazwiemy ją Wena. Nie wiem, tak jakoś wpisałam w Google i mi znalazło, więc <laughs> niech się tak nazywa. A, dobra, zwierzak Wena jest czyszczony. Okej, dobra, wyczyścicie ją i przyniesiecie, a przez ten czas nasza tutaj kobiecina pójdzie, weźmie szybki prysznic. O, i skorzysta, mamy brudny, brudną toaletę. Dobra, a Aurorka nasza się tutaj bawi. Potem jak się pobawi, to może pouczymy ją chodzić albo coś, ponieważ oni w sumie mają, znaczy Dylan ma, no, żeby nauczyć chodzić Simkę Aurora, więc myślę, że to trzeba by było zrobić. W ogóle chciałabym ją nauczyć, wiecie, wszystkiego, zanim dorośnie nam, więc zobaczymy, czy nam to się uda, ale Byłoby fajnie. Dobra, zaraz nie przywiozę tego kota. Freddy, czemu ty jesteś tutaj na... Ojeju, ty jesteś w ogóle głodny. Jedz z miski. Jedz z miski, zaraz przyjdzie do ciebie koleżanka. <laughs> Koleżanka, właśnie też między innymi po to chcę, żeby był jeszcze jeden zwierzak, żeby te zwierzaki, jak my nie mamy czasu się nimi zajmować, w sensie simy, to żeby właśnie... Wow! O nie, ktoś na nas gada. O nie, i z Colinem. O nie, o nie. Musimy ten, podzwonić. Musimy podzwonić, jak on wróci. Ale ja chyba mu kupowałam. Czy ja mu nie kupowałam? Czekajcie. No, przyjaciel na odległość. No, to co to za... Dawny przyjaciel, dawny przyjaciel. No, co to ma być? Halo, halo. Nie działa to jak powinno, co nie? No nic, ale zadzwonimy do braci, żeby nam nie, żeby nam nie tutaj odnowić trochę re, re, relacje, relacje. Czekajcie, a gdzie jest nasza Siska? Tu jest jeszcze nasz braciszek. A nasza siostra? O, gdzieś tu, na samym końcu. W ogóle mamy z nią... Ojejku. No nic, musimy trochę <laughs> odnowić te nasze relacje rodzinne, słuchajcie. Dobra, ty co tam? Ty sikasz. No dobra, to jak się wysikasz, to właśnie jak się wysikasz, to może byś troszeczkę ją pouczyła chodzić, bo ona już trochę umie, bo tutaj Dylan ją uczył, ale no jeszcze trochę trzeba, trzeba trochę jeszcze spędzić czasu nad tym. Jest, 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 jest nasza Wena. O, gdzie ona znikła? Tu, ale śliczna ona jest i ma takie szare oczki. Wow, bardzo ładna, tylko deszcz pada, no ale dobra, chodź tutaj. Mm, podnieś zwierzaka. Pan, przy, pan przyniósł nam kotka, a ty mała co? Ty będziesz grać, znaczy grać, układać klocki, dobrze. No dawaj do kotka. W sumie powiedzmy, że Dylan zaadoptował psa, a ona zaadoptowała sobie właśnie kotka. Jaki malusi. <laughs> Musimy kupić mu... Wezwij opiekunkę? No przecież ona tylko kawałkiem. O Jezu, zostań tutaj. Kocie, podejdź, bo jest problem. <laughs> Podejdź tu. A ty, a ty, o właśnie, teraz podnieś zwierzaka i weź go do domku. Ile tu wiewiórek w ogóle się kręci obok naszego domu. A, poczta jest jakaś dobra, zaraz ją weźmiemy, ale na początek weźmy kotka, podnieśmy. Nie, on nie chce być podnoszony, on gdzieś ucieka. Gdzie ty idziesz? Podnosi. Dobra, konflikt interesów. O, Dylan dostał awans. Jest redaktorem naczelnym. Wow, i premię sześć siedem tysięcy osiem prawie. Super. I teraz od ósmej do trzynastej. O, to, to się napracuje chłopak, słuchajcie. Czekaj, pokaż ty tutaj swój ten.
Aha, masz jutro wolne i sobotę, niedzielę masz wolną i pisanie i charyzmę i historię i recenzję musisz poprawić. Dobra, nieważne, na razie to zadzwoń do Sima i pogawędkę zrób sobie z braćmi swoimi, bo oni się na ciebie obrazili, słuchaj, a potem pojedziesz do ratusza po, po, pozwać o to zniesławienie, bo, bo ktoś ci po prostu tutaj nagadał jakiś głupot na twój temat. Ej, dobra, dawaj tego kota trochę. Weź go och, weź go uczucia, daj przysmak, no nie wiem, cokolwiek, żeby się trochę chociaż zaprzyjaźniła z nim. Ty ci się siku chce, pies. Siku ci się chce, więc ty tutaj sikać sobie. Dobra, ty masz co robić. Aha, ty rowerem wracasz do domu. Super, w taką pogodę myślę, że w sam raz po prostu. <laughs> Dobra, czekaj, pies, ty to chodź, co ty robisz? A, sikasz, tak? Sikasz? No dobra, to sikaj. E, I weź na przykład przyjazne, obszczekuj, e, przyjazne wąchaj, przyjazne zaciskaj więzy, przyjazne wąchaj. Dobra, bo to będzie kot i pies, którzy się lubią, także no. A ty chodź uczyć Aurorę chodzić dalej. Niech ona się nie bawi. Jak ona sikać chce, a no to może najpierw z toalety ją e, ucz korzystania, a potem ją pouczysz chodzić. Dobra, Dylan pojedzie do tego ratusza i pozwie o zniesławienie, bo on się wcale z nikim nie bił, więc tutaj, proszę Państwa, ktoś nas y, niesłusznie wręcz oskarżył. <laughs> więc, więc niech on sobie jedzie, a tu dziewczyny sobie w ten deszczowy dzień będą uczyły się chodzić. Chciałam w ogóle jechać właśnie gdzieś do parku, czy gdzieś tak na świeżym powietrzu ją pouczyć chodzić. No ale właśnie trochę słabo jest z tym. A czemu ten kot i pies cały czas na tym dworzu siedzą? No, w ten deszcz pada, a on, no ale w sumie może chcą poddychać świeżym powietrzem. Dobra, on pojechał. A jeżeli chodzi o kotkowe rzeczy, to postawiłam tutaj kuwetę i drapak jeszcze muszę gdzieś postawić, ale to już pomyślę o tym i na dniach po prostu. Tak, nauczyliśmy Aurorkę chodzić superancko, słuchajcie, więc zostało nam jeszcze tylko nauczyć ją mówić i nauczyć ją korzystania z toalety. A no ona chyba jest teraz zmęczona, więc myślę, że ona, ona daje jej butelkę, wiecie, nakarm na podłodze. Nakarm, a co ty tutaj możesz z nią robić? Bujaj się z Simem. Nie. Nakarm ją i wiesz co, położysz ją spać na taką drzemkę. Jeszcze, chociaż w sumie jak teraz się wyśpi, to już w noc nie pójdzie. Więc może jeszcze ją trochę przetrzymamy i położymy ją chwilę później, żeby nam przespała już noc. Więc ty w sumie możesz, wiesz co? Ty możesz już w sumie iść się wysiusiać i sobie coś tam zjeść, na przykład jakiś ten naleśnik, bo ona nie umie gotować. Ona nie umie gotować. Dylan bardziej umie, więc tutaj w domu Dylan gotuje. A on by chciał ćwiczyć z tym, ale my nie wzięliśmy tego z domu. Czekajcie, do który mamy poziom? Dziewiąty już, co nie? Wow, dziewiąty poziom już mamy, no to nieźle.
Dobra, ciekawe, czy wygramy sprawę, słuchajcie. Dobra, ty będziesz, pod, przyjdziesz do domu, to sobie zjesz omlet, ale potem zrobisz coś do jedzonka, żeby było w, tutaj w lodówce, bo ten, no może zrobić nawet te Chill Conquer, to będzie dobre. Dobra, a ty sobie zjesz, a później możesz w sumie, ona tych raportów ma mało, to w sumie, żeby te raporty pisać, to ona musi szperać w śmietnikach i wtedy ma jakieś informacje, więc fajnie by było, żeby tutaj w sąsia- u sąsiadów, gdzie sąsiedzi mają śmietnik? Tu. No, poszperaj, to wtedy będziesz mogła raport napisać, tylko musisz poczekać, aż wróci twój, twój mąż do domu. <laughs> I pójdziesz szperać ludziom w śmietniku, słuchaj, i będziesz pisała raport. Musisz to zrobić, bo chcemy, żebyś dostała jakiś awans. Wygraliśmy! Wygraliśmy w sądzie, wygraliśmy w sądzie. Ale zapłaciliśmy sto czterdzieści dziewięć, ale to nic, ale wygraliśmy pięćset trzydzieści trzy, więc wyszło na zero, nawet na plus, żebym powiedziała tak. Dobra, czekaj, gdzieś ty poszła, zaraz będzie tutaj mi krzyczeć, że trzeba wezwać opiekunkę. A nie, poszła i nie trzeba wezwać opiekunki. Może dlatego, że on jedzie do domu? No, i pocztę musimy wziąć? Nie, dobra. Idź zjedz, facet, bo będziesz naprawdę zaraz tutaj nam konał wręcz. <clears throat> Dobra, Karen. Ktoś do ciebie ogólnie dzwoni, więc ja bym chciała ten telefon zignorować. To po pierwsze. A, już nikt nie dzwoni, okej. <laughs> Okej. Dobra, no i tak to sobie wygląda, kiedy Karen grzebie ludziom w śmietnikach. Czekajcie, bo aż mi się normalnie gra dzisiaj tak strasznie przycina, że szok. Um, dobra, ona sobie, czekajcie, zrobię. <laughs> Nie no, no, no super poza, słuchaj. Poza idealna, no po prostu ja myślę, że <laughs> idealnie, idealnie, słuchaj. Dobra, grzeb, nikt nie widzi, nikt nie widzi. Dylan, gdzie ty? A tu ona tak daleko poszła, ja myślałam, że ona bliżej była. Okej, nasz Dylan gotuje tutaj takie na zapas żarełko. O matko, co ten pies tak szczeka? Halo, co to za szczekanie? Słucham. W czym jest problem? Dobra. Yy, głód. Ty jesteś w sumie głodny, więc sobie proszę zjeść, a nasz kotek? Kotek nasz śpi, no i super. Zaraz kupię im drapak mu, bo będzie biedny miauczał, że nie ma co drapać. Dobra, Dylan nasz gotuje, a Karen pisze raport, bo udało jej się właśnie pozbierać te informacje z tego śmietnika, więc no tej raport pisze, żeby sobie troszeczkę poprawić, jeżeli chodzi o te zawodowe sprawy. Hmm, Aurora, ty się jeszcze bawisz? Dobra, tatuś zrobi jedzonko, to tatuś pójdzie nauczyć z nocnika korzystać, bo ona już w sumie ma trochę pęcherz słaby, więc przed snem, żeby nam się wysiusiała i potem ją właśnie... No i dobra, jakoś dobra. Chowamy do lodówki, chowamy do lodówki i, i chodź tutaj małą... O, opróżnij najpierw, a potem ucz ją skorzystania z toalety. Ty się w sumie dobrze masz. Że Aurora polubiła zabawkę Pataszon. Pataszon! Nie, proszę, nie polubiaj jej. Za kim ta zabawka chodziła w tamtej generacji? Za siostrą, za Miją chyba, co nie? Znaczy, dobrze pamiętam, czy z Aleksem?
No za kimś ona chodziła w każdym bądź razie. Wzięła nam i dorosła. Dobra, proszę już się nie bawić nią. Tatuś jeszcze tylko cię nauczy korzystania z toalet na dobranoc. I pójdziesz sobie spać. Nie płacz, nie płacz, zaraz pójdziesz spać. A u ciebie jak tam? U ciebie jest w sumie jeszcze trochę czasu, jeszcze masz jeszcze trochę pracy przed sobą. No dawaj. On się ubrał w taki ten swój prezenterski strój. No, musi się uczyć pisania i historię i recenzję. Historię i recenzję to tak też właśnie musimy albo przeprowadzać wywiady z jakimiś simami, albo musimy y, coś tam jeść, albo jakiś, na jakiś film chyba pójść, czy tam na mecz i potem możemy pisać z niego recenzję. Więc tutaj tym też musimy się zająć. Najlepiej jakbyśmy właśnie sobie przy okazji odwiedzili jakiś... O, okej, dobra, Jasper, dobra, okej. Więc wiesz co, może w sumie idź się wykąp. I zaraz pójdziecie akurat wszyscy, wszyscy ładnie sobie pójdziecie spać. I będziecie sobie spać. A no tak, ona umie już chodzić faktycznie. <laughs> Tak patrz, co tak sobie drepcze. Ty też musisz się wykąpać, ale to musisz poczekać, aż twoja żonka się wykąpie, bo jak ty się wykąpiesz w wannie, to będziesz płakał, bo on jest ekologiczny. On jest ekologiczny, więc jak będzie w wannie się kąpie, to jest wielki płacz, słuchajcie. No dobra, spełnimy jego zachciankę, ale no mówię, o to dziecko jeszcze się na razie nie będziemy starać. Postaramy się um, za jakiś czas, jak ona pójdzie... No, halo, gdzie ty idziesz? Nie będziesz owcy sprzątać. Odpręż się. <laughs> Czekajcie, czy mu zniknęło?
Watagi.
Nie, nie zniknęło. Czemu on ma na żółto? A, bo mu się spać tak bardzo chce. No trudno. Uda wam się, czy się wam nie uda? Uda wam się. No i czekajcie, bo ona w sumie to właśnie idzie za dziewięć godzin do pracy, więc ja myślę, że ona jeszcze sobie za dwa dni pójdzie, to wtedy będzie sobie tutaj mogła z tym partnerem poprawić z, z relację i trochę się tutaj y, jej poprawi, więc zdobędzie awans, będzie miała piąty poziom i wtedy się postaramy właśnie o drugie dziecko. Um, I myślę, że właśnie nawet domku nie będę musiała przerabiać, ponieważ myślę, że będą mieli po prostu dzieci razem pokój, bo ten pokój dla dzieci jest dość spory. I wtedy mm, też chciałabym ruszyć w tą przyszłość znowu, bo jednak chciałabym, żeby każda generacja tej serii, jeżeli chodzi o te Legacy, miała taki troszeczkę motyw przewodni, czyli coś, coś, coś takiego, co będzie ją wyróżniało od innej. Typu w tamtej pierwszej generacji wyróżniało nas to, że mieliśmy piątkę dzieci, co jest też nie, no dziwnie bywałe, więc piątkę dzieci mieliśmy, a w tej generacji mamy takim motywem przewodnim jest właśnie ta przyszłość, skok w przyszłość, że oni sobie do tej przyszłości wędrują. I na trzecią generację też mam już pomysł, ale wam nie powiem jaki. <laughs> Zobaczycie, żeby właśnie taki był w każdej tej generacji motyw przewodni, że ci, to, ci simowie będą takim czymś innym zainspirowani, albo jakimś takim właśnie jakaś aspiracja będzie główną, e, głównym motywem serii, więc, więc wiem, chcę, żeby właśnie było w każdej generacji coś takiego, jakiś taki wątek.
Okej. W sumie to fajnie się złożyło, bo ona dzisiaj idzie do pracy, a za to Dylan ma dzisiaj wolne. Więc nie musimy zamawiać żadnej opiekunki, tylko właśnie rodzice się opiekują naszą Aurorą, więc, e, więc fajnie. E, I nasza właśnie tutaj Aurora, e, Karen idzie teraz do pracy, tylko sobie się wysika, zje. I pewnie akurat pójdzie do pracy, no trzy godziny, więc myślę, że to jedzenie i to wszystko jej ze trzy godziny zajmie. A Dylan w tym czasie wstawaj, bo mała <laughs> jest w jakiej pozie. Mała już wstała i ona jest właśnie głodna. Więc ja myślę, że nakarmisz ją tutaj właśnie na krzesełku dla dzieci. Karm na krzesełku dla dzieci. I sobie przy okazji wtedy też zjesz sam. Może dzisiaj nam trochę pogoda ładniej dopisze, więc Aurora ma już prawie urodziny. A no faktycznie. Za dwa dni pewnie, co? No, to spoczko. Ehm, I jest dzisiaj trochę taka ładniejsza pogoda. Tu ktoś z psem chodzi. <laughs> Jest tutaj troszeczkę ładniejsza pogoda, więc może się wybierzemy do parku. Patrzcie. Ojejku, z trzema. Sandy, Ben Ben <laughs> i Szczęściarz. Pewnie jakieś urodziły się. I trzy takie, bo trzy takie same praktycznie, patrzcie. <laughs> Tylko mają trochę inną sierść każde. No, dobra, mała jest głodna, więc on zaraz ją nakarmi i myślę, że właśnie fajnie by było pojechać gdzieś do jakiegoś parku, albo nawet na ten festiwal lata. Na przykład tutaj. I ten, i właśnie sobie i troszkę, troszkę, troszkę pouczyć ją mówić, tak na świeżym powietrzu trochę spędzić czas. Tylko jeszcze chciałabym, żeby Dylan zrobił pranie, bo, bo też tam się zebrało. Widzicie? Gra, ja widzę, że już mi trochę gorzej działa, trochę się przycina. A to jest pewnie za sprawą tego, że na świecie jest dużo więcej simów i jest dużo relacji, powiązań i tak dalej. A dlatego, a Sim, The Sims trzy ma to do siebie, że im dłużej się gra, tym więcej świat się zapełnia, tym więcej simów powstaje. No i, i ta gra cały czas chodzi coraz ciężej. Jeżeli nie nagrywam, to jeszcze jest pół biedy, ale jak nagrywam, to już jest katastrofa, więc tak sobie pomyślałam, że pewnie w trzeciej generacji to my się przeprowadzimy do innego miasta, żeby tak zacząć trochę reset taki zrobić troszeczkę, bym chcia- powiedziała nawet. Ej, możesz sikać, czemu nie sikasz? Możesz sikać, a potem sobie zjesz, wiesz? Potem sobie zjesz z miski. A kot nasz co robi? Ja widziałam, że kot to o, siedzi tutaj <laughs> właśnie, aż zasnął biedny. Siedzi i obserwuje ryby. Także takie ma hobby nasz kot. Dobra, ty niesiesz go jeść, ty niesiesz, ty idziesz, ty jesz. Ty jesz, a potem będziesz ryby karmić. No dobra, okej. A muszę ten drapak kupić, bo nasz kot będzie, jest coraz bardziej smutny z tego powodu, że nie ma drapaka. Dylan, czy ty nakarmisz ją? Nakarmisz, dobra. Dobra, tatuś z córeczką są w parku i uczy ją mówić, więc tutaj jeszcze trochę przed nami, bo dopiero ją zaczął mu- uczyć mówić, ale się uczą i, i są w parku właśnie trochę tak, wiecie, na świeżym powietrzu, żeby sobie spędzili czasu, a nie tylko w domu. Także sobie tutaj siedzimy. Może w ogóle ktoś, e, ktoś znajomy się pojawi i ten, i będziemy mogli sobie tutaj śmiało. Kurde, normalnie muszę zrobić coś, bo normalnie nie da się nagrywać w takim, w takim zacinaczu. <laughs> Będę musiała coś popatrzeć i, i po, poogarniać, bo może coś, coś, coś tutaj jest nie tak. O, ile tu psów w ogóle. <laughs> Okej, jest osiemnasta, wróciliśmy sobie do domu. Karen też już jest w domu. I właśnie Dylan poszedł sobie pisać, małą położył na drzemkę. Karen wróciła, co prawda nie ma jeszcze awansu, ale już jej niedużo brakuje, ponieważ z partnerem już ma, patrzcie, jak super ocenę. I teraz tylko zostały te raporty, więc trzeba jeszcze ze dwa <laughs> śmietniki przegrzebać, napisać ze dwa raporty i będziemy mieli awans, więc myślę, że zrobimy tak, że w kolejnym, ja tutaj ten awans z nią sama zdobędę, żeby was nie męczyć tym już na odcinkach i po prostu na początku kolejnego odcinka postaramy się właśnie o te nasze dzidzi. I w następnym odcinku też będziemy mieli już urodziny naszej Aurorki, więc w sumie fajnie, bo właśnie Karen będzie w ciąży, nasza Aurora już będzie takim dzieckiem w wieku szkolnym, więc już będzie sobie sama mogła poradzić i właśnie będziemy mieli potem jeszcze jedno dziecko. Chociaż w sumie jak będzie taka różnica wieku, to taki pokój razem, no trudno, no. Powiedzmy, że nie ma opcji, żeby te, ten, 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 te mieszkanie powiększyć, ten dom powiększyć, więc będą musieli mieć po prostu pokój razem. Dobra, dzięki wam serdecznie za ten odcinek. Mam nadzieję, że dużo nie będzie to um, przeszkadzało, że tak dużo nie było widać na nagraniach, że to się ścina mi się gra. Muszę coś popatrzeć, coś porobić, może jakieś poczyścić rzeczy, może jakieś mody pousuwać i wtedy będzie mi tutaj chodziło płynniej. Dobra, dzięki wam serdecznie za oglądanie, łapka w górę, jak wam się podobało, subskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, no i do usłyszenia w kolejnych moich filmach. Buziaczki i pa pa!